Przez lata znęcała się nad czarnoskórymi mężczyznami, chowając się za odznaką. Aż w końcu ten, którego zaciągnęła do sądu, sprawił, że cały jej świat się rozpadł. Powietrze było suche, a niebo nad Macon w stanie Georgia wisiało nisko, duszne od upału. Derek Rowe prowadził wynajęty samochód wzdłuż Pine Street, zaledwie kilka przecznic od domu swojej matki. Na siedzeniu pasażera spoczywała torba z zakupami. Mleko, bochenek chleba, jej ulubione cytrynowe ciasteczka. Ten weekend w domu miał być prosty, spokojny. Nie był tam od prawie roku. Ale wszystko wyglądało tak samo. Przynajmniej z zewnątrz. Zerknął w lusterko wsteczne. Radiowóz za nim podążał już od pięciu przecznic. Zwolnił trochę, włączył kierunkowskaz i zmienił pas, mając nadzieję, że radiowóz pojedzie dalej. Nie pojechał. Światła błysnęły. Syrena dała krótki dźwięk. Derek westchnął. No to jedziemy, mruknął, spokojnie zjeżdżając na pobocze. Drzwi radiowozu się otworzyły. Wysiadła oficer Karen Delacour. Kobieta po czterdziestce, blondynka, sztywna postawa, lustrzane okulary przeciwsłoneczne. Poruszała się jak ktoś, kto wie, że zostanie mu posłuchane. Zbliżając się, położyła dłoń na kaburze z bronią. Prawo jazdy i dowód rejestracyjny, powiedziała sucho. Derek trzymał ręce na kierownicy. Jasne, sięgnę tylko do schowka. Powoli. Szybko, warknęła. Poruszał się ostrożnie i wręczył dokumenty. Co pana sprowadza w te okolice? Moja mama mieszka dwie przecznice stąd, odpowiedział. Uniosła brew. Ten samochód jest wynajęty. Tak, przyleciałem z Seattle wczoraj. Karen patrzyła na niego przez chwilę. O sekundę za długo. Proszę wysiąść z pojazdu. Derek mrugnął. Przepraszam? Proszę wysiąść z pojazdu, powtórzyła. Posłuchał, trzymając ręce na widoku, z rosnącym zdezorientowaniem. Zaczęła go obchodzić dookoła, powoli, jakby oglądała towar. Pasuje pan do opisu podejrzanego o napad z dzisiejszego ranka. Proszę się nie ruszać. Cały ranek byłem u mamy, powiedział Derek. Może pani sprawdzić. Nie odpowiedziała. Zamiast tego wezwała wsparcie przez radio. Coś o wsparciu. Derek pokręcił głową. Proszę pani, znam swoje prawa. Nie zrobiłem nic złego. Chciałbym wiedzieć, co... Ręce na maskę! Warknęła. Zawahał się. Naprawdę mnie pani zatrzymuje? Podeszła i popchnęła go. Ręce już! Coś zmieniło się na twarzy Dereka. Nie był to strach ani złość. To było rozczarowanie. Odwrócił się i położył dłonie na gorącym metalu samochodu. Przeszukiwała go szorstko. Jestem konsultantem, powiedział przez ramię. Pracuję z firmami z listy Fortune pięćset. Nie noszę broni, narkotyków ani niczego, czego się pani może spodziewać. Milcz, rzuciła. Pogarszasz swoją sytuację. Nadjechał drugi radiowóz. Wysiadł młodszy funkcjonariusz, Hernandez. Wyglądał na ostrożniejszego. Karen streściła mu sytuację szeptem. Nie wyglądał na przekonanego, ale milczał. Karen i tak zakuła Dereka w kajdanki. Za co? Zapytał, starając się zachować spokój.
Stawianie oporu przy aresztowaniu? Nie stawiałem oporu. Podniosłeś głos, zrobiłeś krok w moją stronę. Nie, odpowiedział Derek. Zadałem pytanie, to pani się nie spodobało. Zacisnęła szczękę i wepchnęła go do radiowozu. Gdy jechali na posterunek, Derek siedział nieruchomo. Telefon w kieszeni zaczął wibrować. Pewnie mama zastanawiała się, gdzie jest. Myślał o zakupach, które topniały w słońcu, o ostatnim razie, kiedy widział kogoś skutego bez powodu. To nie skończyło się dobrze. Nie był przestraszony. Był zmęczony. Zmęczony ludźmi jak ona. Zmęczony udowadnianiem swojej niewinności. Zmęczony staniem w miejscu, podczas gdy ktoś inny pisał jego historię. Na posterunku zrobiono mu zdjęcie do kartoteki. Zimne ściany, sterylny zapach, podany bez słowa formularz. Karen pisała raport. Słowa na stronie brzmiały jak gotowy scenariusz, tym agresywny, groźna postawa, podniesiony głos, nie, niepodporządkowany. Ale coś tym razem było inne. Nie złamał się, nie błagał, nie spanikował, spojrzał jej prosto w oczy. To wytrąciło ją z równowagi. Bardziej niż chciałaby przyznać. Ale tym razem wszystko miało potoczyć się inaczej. Zatrzymali go na noc, bez telefonu, bez wyjaśnień. Twarda ławka, brzęcząca świetlówka i od czasu do czasu przytłumione głosy zza biurka. Derek siedział nieruchomo, opierając głowę o ścianę. Nadgarstki bolały od kajdanek. Nie panikował, analizował. Myślał o kolejnym kroku. Jak wtedy, gdy doradzał klientom w Seattle. Tylko że tym razem nie chodziło o liczby czy kontrakty. To było osobiste. O siódmej trzynastą rano drzwi się otworzyły. Wszedł inny funkcjonariusz. Starszy, siwiejący przy skroniach, z clipboardem w dłoni. Spojrzał na Dereka, jakby nie był pewien, z kim ma do czynienia. Zostaje pan oskarżony o utrudnianie wymiaru sprawiedliwości i stawianie oporu przy aresztowaniu, powiedział. Rozprawa w sprawie kaucji, dziś po południu. Derek wpatrywał się w niego. Nie stawiałem oporu, nie utrudniałem niczego. Zostałem zatrzymany bez powodu. Funkcjonariusz wyglądał na zakłopotanego. Wszystko jest w raporcie. Chciałbym zobaczyć raport. Będzie potrzebny pana prawnik. W takim razie zadzwonię po jednego. Dostał jeden telefon. Zadzwonił do Marvina Bexleya, dawnego kolegi z Wydziału Prawa, teraz adwokata karnego z Augusty. Nie rozmawiali od lat, ale Marvin odebrał po trzecim sygnale. Trzydzieści minut później był już w drodze. Trzymaj się, powiedział, zanim się rozłączył. Zajmę się tym. Karen Delacour obserwowała zza biurka, jak Marvin wchodzi tego popołudnia. Pewny siebie w granatowym garniturze. Rozpoznała typ. Wielkomiejski prawnik z notatnikiem i cichym spojrzeniem, które mówiło: spróbuj mnie. Nie podobało jej się to. Nie podobał się jej on. Usiadła naprzeciwko i uśmiechnęła się. W czym mogę pomóc? Reprezentuję pana Rowe'a, powiedział spokojnie. Przyszedłem obejrzeć nagranie z zatrzymania i raport ze zdarzenia. Jej palce wystukiwały rytm na biurku.
To materiały wewnętrzne, przekażemy je sądowi. Marvin pochylił się lekko. Jeśli jest pani pewna swojej wersji, oficerze, wyobrażam sobie, że nie miałaby pani nic przeciwko, żebym je obejrzał teraz. Spojrzała mu w oczy, ale nie odpowiedziała. Dwa godziny później Derek został zwolniony za kaucją. Karen patrzyła, jak opuszcza posterunek z Marvinem u boku. Coś ścisnęło ją w żołądku. Nie był zły, nie krzyczał, po prostu wyglądał na zdeterminowanego. Tego wieczoru Karen siedziała w swoim mieszkaniu, wpatrując się w raport. Język był czysty, wyćwiczony. Podejrzany nie podporządkował się poleceniom słownym. Stał się agresywny werbalnie. Wykonał nagły ruch w kierunku funkcjonariusza. Nic, czego by już wcześniej nie pisała. Otworzyła laptopa. Kliknęła w nagranie z kamery pokładowej. Oglądała nagranie i zatrzymała je w momencie, gdy zobaczyła, jak popycha go. Odsunęła się, wzrok utkwiony w ekranie, po czym cicho zamknęła laptopa i odeszła. Po drugiej stronie miasta Marvin i Derek siedzieli w salonie wynajmowanego mieszkania, przeglądając papiery. Złożyła to jak w zegarku, Poncien, powiedział Marvin. To schemat. Robiła to już wcześniej. Tak, już znalazłem dwie skargi. Jedna została utajniona, druga oddalona, ale obie od czarnoskórych mężczyzn. Obie w ciągu ostatnich pięciu lat. Derek pochylił się do przodu. Nie odpuszczę tego. Jesteś tego pewien? Tak, ludzie tacy jak ona liczą na milczenie, a ja nie jestem stworzony do milczenia. Marvin skinął głową. Dobrze, zaczniemy od wezwania do sądu w sprawie nagrania z kamery. Złożę je jutro rano. Tymczasem Karen stawiła się na zmianę następnego dnia z uniesioną brodą i stalowym spojrzeniem. Ale w środku czuła to, cień czegoś, czego nie doświadczyła od lat, wątpliwość. Towarzyszyła jej przy każdym wezwaniu, każdym zatrzymaniu drogowym, każdym spojrzeniu od innego funkcjonariusza. Latami powtarzała sobie, że ma doskonały instynkt, że potrafi wyczuć zagrożenie. Ale to nie był instynkt, to było coś innego, coś znacznie brzydszego. Zacisnęła zęby. Wmawiała sobie, że zrobiła to, co słuszne, że prawnik Dereka po prostu próbuje się wypromować. Ale to przekonanie nie miało przetrwać długo, bo ktoś właśnie zamierzał się odezwać. Ktoś, kto pamiętał to, co Karen sądziła, że zostało zapomniane. Budynek sądu hrabstwa Bibb nie robił wielkiego wrażenia. Długi gmach z beżowego kamienia, grube okna i ciężar lat na karku. Widział rozwody, spory o ziemię, walki o opiekę nad dziećmi, a teraz aresztowanie człowieka, który nigdy nie powinien być zakuty w kajdanki. Marvin złożył wniosek o wezwanie do sądu w sprawie nagrania z kamery, a także formalną skargę z prośbą o wszczęcie pełnego dochodzenia w sprawie działań funkcjonariuszki Delacour. Ustalono datę wstępnego przesłuchania za dwa tygodnie. Karen siedziała w radiowozie, gdy dostała wiadomość. Radio trzeszczało w tle, a jej wzrok spoczywał na złożonym zawiadomieniu sądowym. Czuła, jak ściska ją w gardle. Nie strach, presja, taka, która gromadzi się za oczami, gdy coś, co zakopałeś głęboko, zaczyna wypływać na powierzchnię. Złożyła pismo i wrzuciła bieg.
Derek natomiast działał metodycznie. W biurze Marvina w Auguście przeszukiwał stare artykuły prasowe, publiczne skargi, nagrania z kamer, raporty, wszystko, co wiązało się z Delacroix. To ona? Zapytał Marvin, podając artykuł z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Derek kiwnął głową. Niech zgadnę. Czarny dzieciak w złym miejscu, pasujący do opisu? Dokładnie. osiemnaście lat, miał iść na studia. Skończył ze złamanym nadgarstkiem po zatrzymaniu na chodniku. I nic z tego nie wynikło. Rodzina nie naciskała, żaden prawnik. Chłopak po prostu chciał mieć spokój. Derek odłożył artykuł. To kończy się tutaj. Tego, czego nie wiedzieli, czego nie mogli wiedzieć, to, że ktoś jeszcze uważnie śledził tę sprawę. Kobieta o imieniu Reina Blunt, która pracowała jako urzędniczka sądowa. Dorastała w tej samej dzielnicy, w której Karen zaczynała patrolować. Reina pamiętała, jak to się wtedy odbywało, jak niektórzy byli zatrzymywani raz po raz tylko dlatego, że wracali do domu, i pamiętała swojego brata, Andreę, zamkniętego w wieku siedemnastu lat za utrudnianie pracy funkcjonariuszowi publicznemu. Te same słowa, ten sam wzorzec, ta sama odznaka. Więc gdy Raina zobaczyła nazwisko Dereka w połączeniu z Karen Delacroix, coś zaskoczyło. Nie zgłosiła się na policję, nie poszła do prasy, poszła do Marvina. Spotkali się po godzinach w tylnej części kawiarni w centrum miasta. Wiem, co robiła, powiedziała Reina. I nie jestem jedyna. Marvin pochylił się bliżej. Jesteś gotowa mówić? Złożę zeznania. Powiem wszystko, co widziałam i słyszałam. Te rzeczy, które kazano nam archiwizować i zapomnieć. Mam kopie, nazwiska, daty. Derek spojrzał na nią. Dlaczego teraz? Oczy Rainy nie drgnęły. Bo powinnam była powiedzieć coś pięć lat temu i mam już dość poczucia, że pomogłam to zatuszować. Jej słowa zawisły w powietrzu. Marvin nic nie powiedział od razu. Po prostu powoli skinął głową. Dobrze, złożymy wniosek o włączenie twojego zeznania. Tego wieczoru Karen zaparkowała pod swoim domem i wyłączyła silnik. Światło na ganku migało. Okolica wydawała się cichsza niż zwykle. W środku zdjęła mundur i włączyła wiadomości. Prawie upuściła pilot, gdy zobaczyła swoje imię przewijające się na dole ekranu. Funkcjonariuszka objęta dochodzeniem dyscyplinarnym po kontrowersyjnym zatrzymaniu drogowym. To była lokalna relacja, krótka, ale uderzyła mocno. Wyłączyła telewizor. Następnego ranka na odprawie zauważyła zmianę w atmosferze. Kilku kolegów unikało kontaktu wzrokowego. Jeden czy dwóch przywitało się chłodno, uprzejmie. Nawet Hernandez, który ją wspierał przy zatrzymaniu, ledwo się odezwał. Przełożony poprosił ją o rozmowę po spotkaniu. Drzwi się zamknęły. Głos był niski. Zostajesz przeniesiona na ograniczone obowiązki do czasu przesłuchania. Karen zesztywniała.
Działałam zgodnie z procedurami. Sąd to oceni. Wyszła z pokoju z poczuciem, że powietrze się zmieniło. To już nie był tylko jej wydział, to było jej nazwisko w ustach ludzi. Jej historia pod mikroskopem. I coś w jej wnętrzu mówiło jej, że tym razem naprawdę może przegrać. Ale wciąż myślała, że może to obrócić na swoją korzyść. Do czasu, aż nagranie trafiło na salę sądową. Wiadomość rozniosła się szybciej niż pożar. Do końca tygodnia twarz Dereka była wszędzie. W lokalnych gazetach, audycjach radiowych, mediach społecznościowych. Niektóre nagłówki przedstawiały go jako profesjonalistę z nienagannym życiorysem, syna odwiedzającego starszą matkę, niesłusznie aresztowanego. Inne trzymały się wersji Karen, opisując go jako nieposłusznego i wzburzonego. Miasto podzieliło się na pół. W Dis Barber Shop na M L K Boulevard starsi mężczyźni zbierali się jak co sobotę. Maszynki brzęczały, dyskusje były gorące. Znam Dereka. Wychował się dwie ulice od swojej mamy, powiedział jeden. Nigdy nikomu nie sprawiał problemów. Jeśli mówi, że posunęła się za daleko, to się posunęła, ale inni nie byli tacy pewni. Młodszy mężczyzna w rogu odchylił się w fotelu. Policja nie zatrzymuje cię bez powodu. Starszy głos odpowiedział ostro. Synu, jesteś po prostu za młody, żeby pamiętać. Kościoły zaczęły szeptać. Nauczyciele wymieniali się historiami w pokojach nauczycielskich. Emerytowany mechanik o imieniu Wallace przyszedł do biura Marvina. Zrobiła mi to samo w czternastym. Wychodziłem ze zmiany w magazynie. Rzuciła mnie na maskę, bo nie ruszyłem się wystarczająco szybko. Nigdy nikomu o tym nie mówiłem. Myślałem, że to i tak nic nie zmieni, powiedział Wallace. Marvin słuchał uważnie, po czym zrobił pauzę. Czy byłbyś gotów powiedzieć to oficjalnie? Wallace westchnął. Myślisz, że teraz ktoś posłucha? Potrzebujemy tylko jednej prawdy, by przełamać powierzchnię, odpowiedział Marvin. A ta sprawa to właśnie ta rysa. Tymczasem świat Karen kurczył się z każdym dniem. Nie mogła już pójść do swojej ulubionej kawiarni, nie czując spojrzeń ponad filiżankami. W sklepie spożywczym ktoś faktycznie się odwrócił i odszedł, gdy stanęła za nim w kolejce. Kilku sąsiadów trzymało się na dystans, udając, że są zajęci telefonami, gdy przechodziła obok. Na komisariacie witała ją cisza. Funkcjonariusze, z którymi kiedyś żartowała, teraz rozmawiali krótko, oschle, jej szafka została przeniesiona na sam koniec pomieszczenia. Wmawiała sobie, że to tymczasowe, że to przeminie, ale w głębi duszy wiedziała, że coś się zmieniło. Zaczęła unikać luster. Za każdym razem, gdy w nie patrzyła, widziała kogoś, kogo nie rozpoznawała. Kogoś, kto pękał pod presją. W ten weekend zadzwonił jej brat z Florydy. Nie rozmawiali od roku. Wszystko w porządku? Zapytał. W porządku, odpowiedziała szybko. Na pewno, widziałem twoje nazwisko w internecie. To polityka. Ludzie szukają sensacji. Zamilkł na moment. Upewnij się tylko, że mówisz prawdę, Karen, bo jeśli nie...
Powiedziałam, że wszystko w porządku. Ucięła, nie kłócił się. Po prostu się pożegnał i rozłączył. Rzuciła telefon na kanapę i ciężko usiadła. Cisza w jej mieszkaniu była ogłuszająca. Myśli Karen zaczęły krążyć wokół Rejeny Blunt, urzędniczki sądowej. Złapała ją ostatnio na zbyt długim spojrzeniu. Karen znała ten wzrok. Ktoś coś wie, coś ukrywa. Może Rejna coś wiedziała, może miała akta, nazwiska, dokumenty, a jeśli tak? Karen wstała i nalała sobie drinka. Nie zamierzała przegrać przez jedno zatrzymanie drogowe. Pracowała na to zbyt długo. Poświęciła zbyt wiele. W biurze Marvina Reina właśnie kończyła pisać podpisane oświadczenie pod przysięgą. Dodali je do rosnącego folderu oznaczonego Ro, Wesz i de la Croix. Mieli już zeznania trzech mężczyzn. Wallace'a, innego magazyniera i emerytowanego nauczyciela. Wszyscy opisywali niemal identyczne spotkania z Karen na przestrzeni ostatniej dekady. Myślisz, że zdobędziemy nagranie z kamery, zanim będzie za późno? Zapytał Derek. Dostaniemy je, odpowiedział Marvin. Sędzia podpisał nakaz wczoraj. Będzie w sądzie w przyszłym tygodniu. I właśnie wtedy ciężar przesunął się z samych słów na dowody. Całe miasto czekało. Niektórzy, by zobaczyć, jak policjantka zostaje zdemaskowana. Inni, by wszystko zatuszowano. Karen siedziała w radiowozie przed komisariatem, noc przed przesłuchaniem, obserwując migające latarnie uliczne. W sądzie po drugiej stronie ulicy jej serce biło ciężko. Wciąż mogła kłamać pod przysięgą, mogła lekko nagiąć wersję wydarzeń. Może ludzie jej uwierzą. Ale wtedy przyszło nagranie z kamery. I milczenie przestało być opcją. Sala sądowa nie była przepełniona, ale buzowała napięciem. Rodzina, sąsiedzi, dziennikarze i pracownicy miasta wypełnili drewniane ławy. Wzrok wszystkich skierowany był na stół obrony, gdzie siedział Derek. Złożone ręce, spokojny, ale niezłomny. Marvin stał obok niego, przerzucając grubą teczkę dokumentów. Po drugiej stronie przejścia siedziała funkcjonariuszka Delacroix, sztywna w mundurze, usta zaciśnięte, wzrok utkwiony przed siebie. Sędzia Bernice Lockwood weszła z hukiem młotka. Proszę wstać, wszyscy się podnieśli. Proszę usiąść. To nie był jeszcze właściwy proces, tylko wstępne przesłuchanie, by przejrzeć dowody i zdecydować, czy postawić zarzuty. Ale wszyscy wiedzieli, że chodzi o coś więcej. O reputację, zaufanie, historię. Marvin podszedł na środek sali. Wysoki sądzie, obrona wnioskuje o rozpoczęcie od nagrania z kamery funkcjonariuszki Delacroix. To nagranie bezpośrednio zaprzecza raportowi ze zdarzenia, który sporządzono przeciwko mojemu klientowi. Sędzia skinęła głową. Proszę kontynuować. Sala lekko przygasła, gdy ekran się rozświetlił. Nagranie się rozpoczęło. Dźwięk był wyraźny, w rogu migała data. Samochód Dereka, światła błyskowe, głos Delacroix nakazujący mu wyjście z auta. Jej ręka na kaburze, głos spięty, narastające napięcie, potem pchnięcie. Cała sala patrzyła w ciszy, jak Karen pcha Dereka na maskę. Żadnych gwałtownych ruchów, żadnego oporu, tylko mężczyzna spokojnie zadający pytanie. Potem kajdanki, potem cisza.
Gdy nagranie się skończyło, sędzia spojrzała na Karen. Funkcjonariuszko Delacroix, czy to interakcja, którą opisała pani w swoim raporcie? Karen poprawiła się w fotelu. Nie do końca, wysoki sądzie. Czy oskarżony podniósł na panią głos lub próbował panią zaatakować? W pewnym momencie zakwestionował moje polecenia. Czy stawiał opór? Karen spojrzała na Dereka po raz pierwszy. On nawet nie drgnął. Nie, przyznała. Nie fizycznie. Cichy szmer przeszedł przez tłum. Marvin ponownie wstał. Wysoki sądzie, mamy również trzy podpisane oświadczenia innych mężczyzn z tej społeczności, którzy doświadczyli niemal identycznych sytuacji z funkcjonariuszką Delacroix. To nie są jednostkowe nieporozumienia, to schemat i przez lata nikt nie miał siły ani środków, by się temu sprzeciwić. Aż do teraz wezwał Wallace'a na świadka. Mężczyzna poprawił krawat i odchrząknął. Zatrzymała mnie, gdy wracałem z pracy. Powiedziała, że przejechałem przez znak stop. Nie kłóciłem się. Zapytałem tylko, co zrobiłem. Kazała mi wysiąść, wezwała posiłki. Przeszukali auto, nic nie znaleźli. A i tak dostałem mandat. Karen nie podniosła wzroku. Potem wszedł emerytowany nauczyciel. Potem trzeci mężczyzna. Każda historia. Inna wersja tego samego wydarzenia. Karen wpatrywała się przed siebie. Wzrok nieobecny. W końcu przyszła jej kolej. Powoli podeszła na miejsce świadka. Złożyła przysięgę. Usiadła z dłońmi splecionymi na kolanach. Marvin podszedł. Jak długo pracuje pani w policji w Macon? Dwanaście lat. Ile formalnych skarg złożono przeciwko pani w tym czasie? Cztery, powiedziała cicho. Czy uważa pani, że którakolwiek z nich była zasadna? Nie. Nawet ta? Zawahała się. Wierzyłam, że działam zgodnie z procedurą. A teraz? Czy uważa pani, że się pani myliła? Nie odpowiedziała od razu. Spojrzała na sędzię, potem na Reinę Blunt siedzącą cicho z tyłu sali. Wreszcie na Dereka. Tak, powiedziała ledwo słyszalnym głosem. Marvin lekko się odchylił. Dziękuję. Sędzia ogłosiła przerwę. Na zewnątrz powietrze było cięższe niż upał. Reporterzy ruszyli do przodu. Karen wymknęła się bocznymi drzwiami ze swoim prawnikiem. Derek stał na schodach sądu, nie rozmawiał z prasą, nie świętował, po prostu oddychał. W środku sędzia Lockwood ponownie zwołała sąd. Przejrzałam nagranie, zeznania i dokumentację. Istnieją wystarczające dowody, by przejść do pełnego procesu przeciwko oficer Delacroix za nadużycie władzy i fałszowanie raportu policyjnego. Sąd na dziś zakończony. Uderzenie młotka. Karen wstała powoli. Odznaka na jej piersi nagle stała się zbyt ciężka, ale werdykt to nie był koniec. To, co przyszło potem, miało zdecydować, czy cokolwiek naprawdę się zmieni. Pełen proces nie ciągnął się długo. Gdy nagranie trafiło do opinii publicznej, nie dało się go już zatrzymać. Lokalne kanały nadawały je w pętli, media ogólnokrajowe podchwyciły temat. W ciągu kilku dni nazwisko Karen Delacroix stało się skrótem dla wszystkiego, co było nie tak z policją w miasteczkach takich jak Macon została zawieszona w obowiązkach bez wynagrodzenia, podczas gdy wszczęto wewnętrzne dochodzenie. Jej związkowy adwokat mówił o błędnej interpretacji, o stresie emocjonalnym i kontekście, ale nikt już nie słuchał. Trzy tygodnie po przesłuchaniu sala sądowa znów była pełna, tym razem dla ogłoszenia wyroku. Karen siedziała w cywilnych ubraniach, bez odznaki, bez munduru, tylko marynarka, ciasno spięty kucyk i blada twarz, która nie zmieniła się od dni. Derek też tam był, z tym samym spokojem i skupieniem, które towarzyszyło mu od pierwszego dnia. Raina siedziała za nim, Wallace także. Było też kilku innych, którzy odważyli się przemówić. Cisi, ale obecni. Sędzia potrzebował mniej niż pięciu minut na odczytanie orzeczenia. Oficer Karen Delacroix została uznana winną nadużycia władzy i fałszowania raportu policyjnego. Uniknęła więzienia, ale została pozbawiona odznaki i objęta zakazem pełnienia jakichkolwiek funkcji w organach ścigania. Na zewnątrz reporterzy krzyczeli jej imię, ale nie zatrzymała się. Trzymała wzrok nisko i szybko ruszyła w stronę parkingu, jakby liczyła, że nikt jej nie zauważy. Ale wszyscy ją widzieli. Marvin delikatnie poklepał Dereka po plecach. Zrobiłeś to. Derek nie odpowiedział od razu. Spojrzał na kamery, na tłum, na ludzi, którzy w końcu zaczęli zwracać uwagę. Nie zrobiłem niczego wyjątkowego, powiedział. Po prostu się nie wycofałem. Tego wieczoru lokalna telewizja przeprowadziła debatę z udziałem ekspertów prawnych. Jeden z nich nazwał tę sprawę pobudką dla małych departamentów, które myślą, że są odporne na odpowiedzialność. Inny ostrzegł, że to jedno zwycięstwo nie wymazuje lat milczenia. Derek nie oglądał programu. Był z powrotem w domu swojej matki. Siedział na werandzie, sącząc kawę z wyszczerbionego kubka. Przyniosła mu talerz z masłem i tostem i usiadła obok niego. Wszystko w porządku? Zapytała. Myślę, że tak, odpowiedział. Ale to jeszcze nie koniec. Wiesz o tym. Matka skinęła głową. Nigdy nie jest, ale tym razem musieli spojrzeć. Nie mogli cię zignorować. Patrzył na ulicę. Obok przejechało dziecko na rowerze, śmiejąc się z kolegą. Starszy mężczyzna wyprowadzał psa. Życie toczyło się dalej, ale teraz toczyło się inaczej. Tydzień później miasto ogłosiło przegląd wszystkich zatrzymań dokonanych przez oficera Delacroix w ciągu ostatnich dziesięciu lat. Wewnętrzne sprawy wysłały zawiadomienia do ponad trzydziestu osób, które wcześniej złożyły skargi. Burmistrz wydał oświadczenie obiecujące przejrzystość, ale Derek nie wierzył w obietnicę. Chciał dowodów, złożył więc pozew cywilny. Nie dla pieniędzy, lecz by uzyskać dostęp do rejestrów publicznych. Chciał pełnej przejrzystości, nazwisk, dokumentów, wzorców. Chciał mieć pewność, że następny człowiek nie będzie musiał udowadniać, że ma prawo chodzić po ulicy, na której się wychował. Karen opuściła miasto miesiąc później. Bez oficjalnego oświadczenia, bez przeprosin, po prostu zniknęła. Jej dom wystawiono cicho na sprzedaż. Jej radiowóz został zlicytowany. Jej imię powoli zniknęło z nagłówków, ale nie z pamięci miasta. Na zebraniu miejskim sześć tygodni później Raina stanęła przy mikrofonie i mówiła przez trzy minuty.
Nikt nie powinien bać się zapytać, dlaczego został zatrzymany. Nikt nie powinien musieć udowadniać, że zasługuje na szacunek. Nie cofniemy przeszłości, ale możemy przestać ją powtarzać. Rozległy się oklaski. Nie były głośne, ale były szczere i prawdziwe. Później tej nocy Derek w końcu otworzył swoją skrzynkę mailową. Setki wiadomości od nieznajomych. Z podziękowaniami, z historiami, z prośbami o pomoc. Niektóre z Georgii, inne z daleka. Czytał każdą, nie dlatego, że chciał uwagi, ale dlatego, że każda historia przypominała mu, dlaczego milczenie nigdy nie było opcją. I po raz pierwszy ludzie, którzy zawsze byli ignorowani, zostali wysłuchani. Minęły miesiące, nagłówki przeszły dalej. Miasto robiło to, co robią miasta, szło naprzód, pracowało, udawało, że wszystko jest w porządku. Ale coś się zmieniło. Po cichu. W miejscach, gdzie kiedyś ludzie szeptali, w East Side High nauczycielka wiedzy o społeczeństwie dodała sprawę Dereka do swojego programu nauczania. W zakładzie fryzjerskim młodsze pokolenie zaczęło uważniej słuchać, gdy starsi mówili o historii. W biuletynie kościelnym ktoś napisał: jest moc w twoim głosie, nawet jeśli drży, gdy go używasz. Derek nie wrócił od razu do Seattle. Został, zaczął chodzić na posiedzenia Rady Miasta. Na początku tylko obserwował, ale z czasem ludzie zaczęli się do niego zwracać z pytaniami. Czy może przejrzeć skargę? Czy pomoże im napisać pismo? Czy nauczy ich, co sam już wie? Więc tak zrobił. W każdy wtorek wieczorem w Centrum Społeczności prowadził warsztaty Poznaj swoje prawa. Wieść się rozeszła. Frekwencja rosła. Nastolatki, seniorzy, samotne matki, nawet jeden nieumundurowany policjant, siedzący cicho z tyłu. Pewnej nocy siedemnastoletni chłopak o imieniu Keon zapytał: nie chciałeś w pewnym momencie się poddać? Derek zawahał się, potem powiedział: w wielu momentach, ale gdybym to zrobił, ona nadal miałaby swoją odznakę, a ja nadal bym się zastanawiał, co by było, gdybym jednak coś powiedział. Keon skinął głową. Chyba już nie możemy niczego odpuszczać, co? Nie, odpowiedział Derek. Już nie. Marvin przyjeżdżał z Augusty co kilka tygodni. Wciąż pracowali nad sprawą cywilną, ale głównie rozmawiali o zmianie. Co to znaczy, co naprawdę jest potrzebne? To nie chodzi o karanie ludzi, powiedział Derek pewnej nocy. Chodzi o to, by prawda miała wagę. Marvin uniósł brew. To ma być na twoich plakatach kampanijnych? Derek się zaśmiał. Nawet nie zaczynaj. Ale prawda była taka, że ludzie zaczęli pytać o politykę lokalną, o przywództwo, o to, co będzie dalej. Nie miał jeszcze odpowiedzi, ale wiedział, że to nie koniec. I gdzieś w małym, wynajmowanym mieszkaniu, dwa miasteczka dalej, Karen Delacroix trzymała się na uboczu. Brak pracy, brak munduru, brak reflektorów. Złożyła podanie o pracę w prywatnej ochronie, ale słowo o niej już krążyło. Jej nazwisko było czerwoną flagą. To, co kiedyś nosiła z dumą, jej odznaka, stało się teraz powodem, dla którego wszędzie zamykano jej drzwi.
Obejrzała jedno z warsztatów Dereka na YouTube. Anonimowo, tylko raz. Nie skomentowała, nie polubiła, nie udostępniła, ale słuchała. I kiedy powiedział, twoje milczenie to przyzwolenie dla kogoś innego, wyłączyła wideo i siedziała w ciszy przez długi czas. Nie każdy dostaje odkupienie, nie każdy o nie prosi. Ale ta lekcja już do niej nie należała. Należała do miasta, do dzieci dorastających w tym miejscu, do ludzi, którzy kiedyś myśleli, że są sami. Bo prawda nie potrzebuje zgody, by mieć znaczenie. Wystarczy, że zostanie wypowiedziana. A gdy jest wypowiedziana na głos, gdy zostaje usłyszana, uwierzona i potwierdzona, może zmienić wszystko. Jeśli oglądasz to i kiedykolwiek kazano ci milczeć, odpuścić albo spuścić głowę, nie rób tego. Twoja historia ma znaczenie. Opowiedz ją, podziel się nią, walcz o nią, nawet jeśli głos ci się łamie. A jeśli uważasz, że historie takie jak ta powinny być opowiadane, udostępniane i zapamiętane, nie zapomnij zasubskrybować kanału. Tu nie chodzi tylko o wyświetlenia. Chodzi o danie przestrzeni ludziom, którzy zbyt długo byli uciszani.